Witajcie w kolejnym poradniku. Słuchajcie, tym razem mam dla Was zbroję mentora, lokalizację wszystkich elementów, która idealnie nadaje się do walki sztyletami, ale o tym też będzie w kolejnym poradniku osobno. Natomiast tutaj mamy szybką lokalizację, jak to znaleźć, gdzie to znaleźć, tak ona wygląda, jest bardzo fajna moim zdaniem, tak więc lecimy do pierwszego, pierwszej lokalizacji. Konkretnie zbroja znajduje się w Wessexie, tutaj w tej miejscowości Guildford, czy jak tam się czyta, dokładnie na mapie macie zaznaczone miejsce i tak ono wygląda. Najprościej, żeby się dostać do środka, oczywiście korzystamy sobie tutaj z tego, z tego wyciągu, żeby też nie trzeba było się wdrapywać. Tutaj musimy sobie oczyścić drogę, zwalając to coś, że tak powiem, na dół. Ja tu czekam specjalnie, żeby to przeszło, wyparowało, że tak powiem. No i wbijamy się do góry po prostu na to okno, które odblokowaliśmy. I po prostu lecimy na dół po drabince. Już pewnie widzicie, gdzie iść. Tutaj jest właśnie to drewno, że tak powiem, do rozwalenia, no to wbijamy się tu na dół. Temat jest bardzo prosty, raczej nikogo nie będzie. Z tego co pamiętam, nikogo tu chyba nie było. Tutaj w tym miejscu, gdzie są drzwi, będzie stało to coś właśnie. Musimy to sobie odsunąć, rozwalić skrzynki, odsunąć to i później możemy skorzystać z drabiny, którą tam widzieliście przed sekundą. No a tutaj za drzwiami mamy element, konkretnie jest tutaj zbroja, także zgarniamy to nas interesuje i lecimy dalej. Kolejna rzecz są to rękawy. Znajdują się dokładnie tutaj w tej kryjówce. Tak to wygląda. Tutaj będą ze dwie chyba osoby do zabicia, jak dobrze pamiętam. I schodzimy na dół. Tutaj taki szybkie przyspieszenie zrobimy. I będąc na samym dole, wprost, na wprost macie blokadę drewnianą. To można od razu sobie rozwalić. I od razu podnosimy tutaj dzban z olejem. Przyda się nam do, do rozwalenia po prostu dalszej tutaj, dalszych elementów, więc od razu przechodzimy tutaj. I tu macie ścianę do rozwalenia. Po drodze zgarniamy opal, zabijamy dwa węże i lecimy dalej. Cały czas prosto, że tak powiem, jak w mordę strzelił. I jesteśmy w sumie na miejscu. Rozwalamy sobie tutaj to i, i rękawy są, że tak powiem, nasze. Lecimy dalej do kolejnej rzeczy. Kolejny element mamy tutaj w tym, w tym obozie, jest to maska. E, tutaj trzeba zabić chociaż jedną osobę, chociaż może wam się uda, że nie będziecie musieli zabijać nikogo, także ja zabiłem dla pewności, że mnie tutaj nie zaczepiał, więc wchodzicie sobie od tej strony na spokojnie, albo gościa zabijacie teraz, albo nie, jak tam chcecie. Ja go dla świętego spokoju zabiłem, no i wchodzicie do środka, zgarniacie co was interesuje i po robocie, prosta sprawa. I lecimy dalej. Kolejny element jest niedużo dalej, jest to płaszcz. Tutaj, powiem szczerze, próbowałem podejść na cicho ze dwa trzy razy, no ciężko, więc moim zdaniem lepiej zrobić tutaj po prostu najazd. Z tego względu, że zobaczcie, wasi wojownicy zajmą po prostu tych tutaj bandytów, oni będą się z nimi, że tak powiem, bili i ganiali.
A wy tak naprawdę lecicie prosto do tego, co was interesuje, czyli jeden konkretny budynek, tam gdzie jest klucz. Zobaczcie, siedzi gościu z kluczem. No i ten gość ma klucz do naszej skrzynki, więc interesuje nas to, żeby go szybko zabić i nie pozwolić mu uciec, bo gościu będzie od was uciekał. Więc im szybciej go zabijecie, im szybciej go unieruchomicie, tym lepiej. Ja go tutaj, zobaczcie, atakuję i od razu jeszcze używam umiejętności dla pewności, żeby go szybko dobić. Zgarniam klucz, otwieram skrzynkę, mam co mnie interesuje i możemy kontynuować albo spadać. Kolejny element są to spodnie lub buty, jak zwał, tak zwał. Tutaj jak widzicie w tym, w tym małym miasteczku, że tak powiem, konkretnie w tamtym budynku. Jest to strażnica, czy jak to tam nazwać, wojskowy punkt. Więc ja tutaj z nikim nie walczę. Oni i tak, zobaczcie, w środku jest masa ludzi. Interesuje nas to okno tutaj. Tutaj na oknie będzie blokada na drzwiach, więc możecie sobie tą blokadę zestrzelić, zepsuć ją, że tak powiem, no tym po prostu łukiem. Następnie wbiegacie sobie tutaj do góry, jak już ekipa za wami będzie biegła, wy wywabicie ich po prostu z budynku. I teraz, kiedy oni za wami przyszli, na spokojnie do pustego już budynku sobie wbiegacie po prostu z drugiej strony. <clears throat> Drzwi otwarte, zgarniacie co was interesuje i w drogę. Z nikim nie trzeba walczyć, wystarczy sobie stąd po prostu uciec. Zobaczcie, atak wzrasta po trafieniu krytycznym, dodatkowo zwiększa to szybkość. Jest to idealna zbroja moim zdaniem do walki z sztyletami. Pojawi się konkretny poradnik do tego właśnie, jak wykorzystać tą zbroję, jak połączyć to z odpowiednimi sztyletami, żeby ten, ten set był po prostu perfekcyjny, idealny. Także czekajcie na to, jeżeli wam się filmik podoba, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba, dołączcie do Discorda, który już powstał. Także z mojej strony to wszystko, dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć.